Dzień dobry, Faustyna Galon. Witam Państwa dziesiątego stycznia w poniedziałek w wydarzeniach. Zobaczmy, co dziś w programie. Dzwonek ponownie zadzwonił dzisiaj w szkołach.
Praktycznie lepiej uczyć w szkole, dlatego że mamy kontakt bezpośredni z uczniem, wiemy, jak się zachowuje, jak reaguje na nasze pytania, co sądzi.
Od pierwszego stycznia obowiązują nowe przepisy w kodeksie drogowym. Są już pierwsze wysokie mandaty.
Wobec tego kierującego został zastosowany najwyższy w tym momencie mandat, właśnie dwa i pół tysiąca złotych.
Nowy tydzień rozpoczął się szkolnym dzwonkiem, ponieważ po ponad dwutygodniowej przerwie uczniowie wrócili do szkolnych ławek.
Uczniowie po kolejnej nauce zdalnej powrócili do szkół, oczywiście zgodnie z uwzględnieniem wcześniej panujących zasad.
Reguły nie zmieniły się, dlatego że w reżimie sanitarnym pracujemy od września, a właściwie od ubiegłego roku szkolnego, więc i procedury, i regulaminy obowiązują wciąż te same. Ja oprócz tego, że jestem dyrektorem, jestem także nauczycielem, uczę języka polskiego i mam doświadczenie w pracy zdalnej i w pracy na terenie szkoły. No i oczywiście obie formy dają różne możliwości, bo nauczanie zdalne powoduje, że korzystamy z różnych aplikacji, z różnych programów, z różnych rozwiązań, rozwijamy się technicznie i nasze umiejętności również w tym względzie się rozwijają, natomiast praktycznie lepiej uczyć w szkole.
Dla wielu uczniów jest to wyczekany moment, bo jak wiadomo, nauka w szkole i kontakt z rówieśnikami jest bardzo ważny.
Ja jestem przyzwyczajony do nauki stacjonarnej. Osobiście ją wolę, bo nic nie zastąpi kontaktu z nauczycielem oraz z kolegami z klasy.
Ja się bardzo ucieszyłam, że wracamy, ponieważ nauka zdalna jest strasznie męcząca, tak szczerze. Jeszcze jak ktoś ma rodzeństwo w domu, trzeba się tym wszystkim dzielić. A tak jak spotykam się z znajomymi w szkole, z nauczycielami, to wiele łatwiej mi się czegoś nauczyć. I po prostu cieszę się, że tu jesteśmy.
Ja najbardziej tęskniłam za koleżankami i kolegami. I jeszcze za panią, bo się już dawno z nimi nie widziałam.
Za kim najbardziej tęskniłaś i za czym?
Chyba za lekcjami.
No na pewno wolę bardziej szkołę, jak chodzimy tak normalnie, a tęskniłam za panią i za koleżankami.
Trzymamy kciuki, żeby nauka stacjonarna pozostała jak najdłużej i życzymy wszystkim uczniom i nauczycielom dużo zdrowia.
Styczeń to zawsze okres podsumowań tego, co działo się w ubiegłym roku. Przeżyjmy więc jeszcze raz najważniejsze sportowe wydarzenia, jakie miały miejsce w Zabrzu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
Jaki był rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy w zabrzańskim sporcie? Na pewno udany. Do zespołu Górnika Zabrze dołączył mistrz świata Lukas Podolski.
Było to wydarzenie, które odbiło się echem w całym piłkarskim świecie, a Górnik ponownie znalazł się na szczycie zainteresowania kibiców. Nowym trenerem trójkolorowych został Jan Urban. Po raz kolejny w Zabrzu gościł wyścig Tour de Pologne. Tym razem w naszym mieście miał miejsce start ostatniego, siódmego etapu wyścigu.
Peleton wyrusza na trasę ostatniego etapu siedemdziesiątego ósmego Tour de Pologne U C I World Tour.
Srebrny medal Mistrzostw Polski wywalczyły w Zabrzu zawodniczki S P R-u Pogoń tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć Zabrze. Z kolei zawodnicy stowarzyszenia zostali mistrzami Polski juniorów młodszych. Trzynastoletni Antoni Dylong z klubu Szachmat zdobył tytuł drugiego wicemistrza Unii Europejskiej, zajmując trzecie miejsce w indywidualnych mistrzostwach Unii Europejskiej w szachach klasycznych. Mistrzem Polski juniorów młodszych w pływaniu stylem motylkowym na dystansie dwustu metrów został Jakub Katana z Miejskiego Klubu Pływackiego Zabrze. Po raz dwudziesty młodzi zawodnicy zmierzyli się ze sobą w turnieju imienia Ernesta Pola. Po raz drugi aktywne Zabrze zorganizowało cieszące się ogromną popularnością zawody z cyklu Cztery pory roku. Na zabrzańskich kortach tenisowych odbyły się zawody Zabrze Cup oraz turniej I T F Seniors. Najlepsi tancerze wzięli udział w Zabrze Dance Festival, czyli największym festiwalu tańca w Polsce.
What a fancy dress in the shop window. Fits like a glove and the
Najmłodsi miłośnicy jeździectwa zaprezentowali swoje umiejętności w pierwszych zawodach Pony Cup. trzysta dwadzieścia metrów pod ziemią odbyła się kolejna gala boksu. Ponad stu śmiałków wzięło udział w zawodach biegowych Ciśniemy na wieżę. Korzystając z bogatej infrastruktury odbyły się między innymi zawody koszykarskie oraz turniej piłki plażowej. Pomimo trwającej pandemii rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy obfitował również w liczne inwestycje mające na celu poprawę infrastruktury sportowej w mieście. W zespole szkół sportowych powstała najnowocześniejsza hala gimnastyczna, przy której działa ośrodek olimpijski. Na osiedlu Janek powstała Sportostrada Zabrzańska. Zmodernizowane zostało boisko walki Makoszowy. A przy arenie Zabrze otwarto profesjonalne boisko treningowe, z którego będzie korzystać pierwsza drużyna Górnika oraz adepci Akademii.
Wielkie brawa, szanowni państwo!
Za szkolenie młodzieży klub zajął drugie miejsce w Polsce w przygotowanym przez Instytut Sportu w Warszawie rankingu piłkarskich akademii za rok dwa tysiące dwudziesty.
Podpisano umowę na nowe ścieżki rowerowe oraz zmodernizowano obiekty Sparty Zabrze, która w tym roku świętowała jubileusz stulecia istnienia. Niestety rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy to nie tylko sukcesy i rozwój infrastruktury sportowej. W lipcu odszedł od nas Stanisław Leon Sętkowski, najbardziej rozpoznawalny w Polsce kibic Górnika Zabrze i dobry duch klubu. Niezależnie od przeciwności Zabrze sportem stoi. Sukcesów i osiągnięć zabrzańskich sportowców można by wymieniać jeszcze wiele. Za nami więc udanych dwanaście miesięcy. Miejmy nadzieję, że już bez żadnych ograniczeń nowy rok będzie jeszcze bardziej owocny.
Nowe przepisy w kodeksie drogowym przynoszą już pierwsze efekty. Można zauważyć, że kierowcy jeżdżą wolniej, ale są i tacy, którzy dostali już najwyższe mandaty w wysokości dwóch i pół tysiąca złotych. Skutki wprowadzenia nowych przepisów w kodeksie drogowym od nowego roku można już zauważyć.
Policjanci ruchu drogowego rzeczywiście zauważyli, że kierowcy jeżdżą ostrożniej, przede wszystkim zwolnili.
Zwolnili, ale są kierowcy, którzy otrzymali już najwyższe mandaty.
Nie jest tak, że dalej, że nie dochodzi do żadnych wykroczeń. Choćby dzisiaj poranna sytuacja na ulicy Wolności czterdzieści pięć. Na przejściu dla pieszych nie ustąpił pierwszeństwa pieszemu trzydziestodziewięciolatek. Przez przejście dla pieszych przechodził młody człowiek piętnastoletni, który wręcz musiał salwować się ucieczką, aby nie zostać potrąconym. Wobec tego kierującego został zastosowany najwyższy w tym momencie mandat właśnie dwa i pół tysiąca złotych. Więc tak jak widać, no dalej są takie sytuacje, gdzie dochodzi do wykroczeń. Te sytuacje są niebezpieczne, a zabrzańscy policjanci nie wahają się w takich sytuacjach stosować tych najwyższych środków karnych.
A takie są i to nie tylko za przekroczenie prędkości, ale właśnie za nieprzepuszczenie pieszego na pasach.
Faktycznie jest tak, że najczęściej najbardziej poszkodowaną osobą, jeśli mówimy o wypadkach, to są osoby, osoby z tak zwanej grupy niechronionych uczestników ruchu drogowego, czyli piesi, rowerzyści. Dlatego wydaje mi się, że konstruowanie przepisów w taki sposób, aby właśnie oni byli najbardziej chronieni, jest zasadne.
I zasadne jest też to, żebyśmy my, jako piesi, zawsze przechodząc przez pasy upewnili się, że nic nam nie zagraża. Dlatego nie przebiegajmy przez pasy, nie patrzmy w telefony komórkowe i nie słuchajmy głośno muzyki, bo bezpieczeństwo zależy od nas wszystkich. Na dzisiaj w wydarzeniach to już wszystko. Ja dziękuję Państwu za uwagę, życzę dobrego wieczoru i do zobaczenia.